Dziś mamy wyjątkową okazję obejrzeć inscenizację wiersza Rzepka autorstwa Juliana Tuwima przygotowaną przez uczniów klasy drugiej. To piękna opowieść o współpracy, wytrwałości i pomaganiu sobie nawzajem. Zapraszamy Was do podróży przez magiczny świat literatury, gdzie mała rzepka staje się symbolem siły wspólnej pracy. Niech ta inscenizacja przypomni nam, że razem możemy osiągnąć wielkie rzeczy. Życzymy Wam miłego oglądania. A zaczyna się wierszyk tak.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka.
Gdybym była całkiem mała, to bym wsiadła do sandała i pływała po kałuży i nie bałabym się burzy. Gdyby wcale nie urosła, miałabym zapałek wiosła i robiłabym, co chciała, gdybym była całkiem mała. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę i niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem.
Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka, więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może.
Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią nie mogą. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Przyleciał wnuczek.
Lekarstwem na zgagę, promocją spożywczym, tramwajem na Pragę, napojem odżywczym, paczką papierosów, pasztetem kaliskim, prezentem owoców. Byłaś dla mnie wszystkim, byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim.
Babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka.
Widać z boku cały czas.
Mój dziadek dał mi kwiat, pies cztery łapy ma. Normalny mówią pies, i tata sobie ma delikatny głos i bardzo krótki nos i kilka śmiesznych łap. Niewiele mi trzeba. Muszę Kruczek, upiekłem bułek, bardzo go.
Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Na kurkę czyhał kotek na kiciu.
W naszym domku od niedawna mieszka kotek mały. Czarne łapki, szare wąsy, a ogonek biały. Do zabawy ma zębaty albo nici młotek. Ciągle biega i rozrabia z wietrów go kłopotek. Kotek, kłopotek, pieprzy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pieprzy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek.
Zaszczekał mruczek, pomóż nam, Kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Więc woła Kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za Kicię, Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Szła sobie gąska ścieżyną wąską.
Krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Leciał wysoko bocian.
Bocian się zakochał raz, najpiękniejszej wśród żab. Chodził za nią cały czas i nie kochał. Hej, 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 żaba woła rechu, re. Nie wiadomo tak czy nie, aż odbiorę i stan. Co za miłość, a, a, a.
Niestety, niestety, skończyło się to źle, bo żaba reku, reku, a bocian kle, kle, kle. Niestety, niestety, skończyło się to źle, bo żaba reku, reku, a bocian kle, kle, kle.
Fruńże tu boćku do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Skakała drogą zielona żabka.
Była sobie żabka mała, rere, kuku, rere, kuku, kurowa nie miała, rere, kuku, rere. Rere chodziła, rere, kuku, rere, kuku, i żabką się widziła, rere, kuku, rere. A czy dzieci pomogą żabce złapać bociana? Tak! A teraz proszę, aby, abyście wstali i wspólnie z aktorami zaśpiewały piosenkę. Ja nie żabka, ty się żabka, my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Ua, kwa, kwa, ua, kwa, kwa, my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Ja nie żabka, ty się żabka, my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Ua, kwa, kwa, ua, kwa, kwa, my nie mamy nic takiego. Jedna łapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Dziękujemy za pomoc. Bocian złapany. Złapała boćka, żabka to gadka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę chrapka na żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę.
Lata ptaszek po okolicy, szuka sobie ziarn pszenicy. Tu poleci, tam poleci, dajcie jeść ptaszkowi dzieci. Przecież dużo mu nie trzeba, dość pokruszyć kromkę chleba i rozsypać ją na daszku, mówiąc to dla ciebie, ptaszku. I rozsypać ją na daszku, mówiąc to dla ciebie, ptaszku. I roz...
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie popadali.
Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka,
Mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na Koczkę, wnuczek na żabkę, żabka na kawkę, na ostatku kawka na trawkę.